Chwila, co? Pokonaj szalonego smoka Aela. Przecież ja go nie pokonam. Dobra. Jak ja mam go pokonać, jak nie mam takiej armii jeszcze? O, tu są kolejne żywiołaki. No to jak już mam, no to sobie będę je przyjmował do wojska. E, tu są żywiołaki, ale oni bronią tego, ale tutaj mogę rekrutować.
Nie ma nic gorszego od bandy zdziczałych żywiołaków, wałęsających się bez kontroli smoków. Potrzebuję czystej esencji żywiołów, by przyciągnąć je z powrotem w ich granice.
Co mamy? Mm, zbierz esencję żywiołów, ok. No zawalczymy. Rozegraj. Tylko ja bym chyba zaczekał, aż oni wykonają ruch. A ty, wy pójdziecie sobie tutaj do przodu. O, żywiołaki wody są chyba mocne na żywiołaki ognia. Dobra. I teraz w następnej turze, jak strzeli żywiołak powietrza, to on załatwi mi tego prawdopodobnie. I wtedy będzie miał jeszcze jeden atak. No. No właśnie. I jeszcze raz. Super. Dobra, do widzenia. Żeby tu morale mu spadły. Dobra.
Mamy kolejny poziom. Szczerze, jakbym sobie, jakbym dał radę, to odblokowałbym sobie to. Ale to potrzebuję trzy poziomy teraz powbijać. A nie wiem, czy mi się uda. Dobra, dajmy, zróbmy to, spróbujmy to zrobić. Okej, żywiołaków wody nie ma w tym tygodniu, ale teraz dalej nie ma. Co tu się dzieje? O co chodzi? Hmm? Czekajcie, bo ja nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, spróbuję zawalczyć z tym smokiem, ale... A jeszcze zobaczę, dokąd mnie ten wir zaprowadzi. A, tu tylko. E. Chyba, że tu będzie artefakt. Nie ma artefaktu, to po co taki wir? Nie wiem, spróbujmy, może coś tam będzie ciekawego, ale... Aha! No i mamy przeciwników. Jeszcze to jest mag. Wiecie, co to znaczy? Że on będzie bić tym ogniem całym. Yy, dobra, tutaj potrzebuję pięć drewna. pięć. Mogę? Mogę. No to robimy to. Trzeba pokonać demony. Na to wygląda. Tu jeszcze sobie odbierzemy. A, nie odbierzemy sobie. Dobra, no to trudno. Potem. Yy, nie, tu nie będziemy walczyć. No musimy... Ona będzie mi tak zbierać, wszystko zabierać. To też niedobrze. Tu sobie zawalczę, żeby zebrać surowce. Mogę nawet tu zawalczyć, ale nawet zostawię, nie będę walczył. Pytanie, gdzie jest ten cały róg?
Jak już to bym zawalczył z tymi, żeby dojść tam do środka. Idziesz do mnie? O. Aha! Aha, to ona se tak przeszła. Spoko. Nie wiedziałem, że to tak działa. Powiedz, że przez Feniksy też tak sobie przejdziesz. Git. E, no a, tu jest ten cały róg. Dobra. I jeszcze sobie zabierzemy. Zabierzemy. Ko, spoko. Eee, przyjazne. Chwila, odmówimy. Też dużo, ale no to trzeba surowce sobie pozbierać po prostu. A teraz co w ogóle mogę robić? Jak podejdziemy sobie do tego, albo nawet jest coś bliżej. Tu jest chyba ziemi. Tak mi się wydaje. No i kolejna. Aha! Nie no, pewnie. To takiego niebianina za... Damy sobie zamiast... Yy... Sobie zamiast szkieletów mogę. Fajne! Ty, to zaraz sobie jakąś potężną armię zrobimy. Pytanie, co będzie z innych. Co tu na przykład będę miał? Ale najpierw bym się zajął tobą. Chyba że to jest jednorazowe, że raz tylko mogę to odwiedzić. Tak zgaduję, pewnie to tak działa. Tutaj znowu woda jest. Pozbieramy sobie. Feniks. No, Feniksa bym sobie dał zamiast... Zamiast y, duchów na przykład. No i coś potem zamiast liczy damy. Tylko chciałbym jeszcze sobie tu wybudować... Yy, teraz nie mogę, ale w następnej turze będę mógł.
Gdzie tu jeszcze był jakiś najbliższy? A, tu. To pytanie, co tu będzie? To tu pewnie będzie Kirin. Tak zgaduję. Kirinów w sumie nie chciałbym chyba. Tak. Yy, dobra, najpierw chciałem tutaj wybudować to. Już jest poważny. O, no to czyli jest szansa na pokonanie. To jeszcze bym sobie przejął. Też trzeba się spieszyć, no bo tak nie możemy sobie cały czas chodzić i na spokojnie, no bo jednak co tydzień zwiększa się liczba tych jednostek, nie? A jeszcze tutaj demony sobie atakują. Dobra, odwiedzimy najpierw tutaj tych. Akceptujemy. E, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Tu. Co tu mam? Do inicjatywy jednostek. No dobra, git, niech będzie. Yy, jeszcze sobie trochę pogram. Tak popatrzyłem mniej więcej, ile już mi to zajmuje. No, już widzę, że spokojnie wyjdzie z tego nagrania, dwie, dwa odcinki wyjdą. Więc jeszcze trochę. Takie czarty na przykład chciałbym, nie? Tu pewnie będą smoki malasy, te czarne smoki. A z tego tu chyba będą te takie kościane. A nie, o, tkaczki. Tkaczki mogę... O, tkaczki są super. Tylko teraz na, tak naprawdę to będą... Hmm. Dobra, to dajmy sobie zamiast tych. I ona tak będzie mi uciekać.
I ona sobie jeszcze przejdzie tędy tak na spokojnie, nie? Albo nie przejdziesz. E, dobra. A ja sobie tam pójdę. Dobra, mam kolejny poziom i to mi już odblokuje to. I jeszcze jeden poziom i będę miał to. Tutaj. Mm, no was nie, już jak już to was mogę. Tu akceptujemy, tu już się nie przyłączycie. A żywiołaki ognia. Czy właśnie, czy ja chcę teraz te żywiołaki ognia? Czy nie lepiej sobie poczekać, aż coś lepszego będę miał? Żywiołaki ziemia, no, ziemi na pewno będę chciał. I sobie przyjmujemy ich. Tak jak mówiłem, za żywiołaki ognia to bym mógł sobie na przykład yy, czarty i one pewnie będą tu. Yy, spoko, pójdziemy sobie po czarty i, i pójdziemy na, tam na tego pierwszego bossa. Tutaj zbior, zbierzemy sobie to. A nie, tu są widmowe smoki. Okej, no to inaczej. To teraz pytanie, widmowe smoki czy... Wiecie co, chyba widmowe smoki sobie wezmę. A już odpuścimy sobie z tymi smokami cienia. Ale tu mogę jeszcze to odwiedzić, żeby sobie atak zwiększyć. E, I co, idziemy tu. Idziemy odbudować Królestwo Wody. Tu już byłem. No jeszcze tu mnie nie było. Tak, a tu mi się jeszcze y, moc zwiększy, jak wykonamy zadanie. Tak, tu jest czarny smok. No dobra, czarne smoki. Kurczę, nie, nie pamiętam jak mocne są czarne smoki. Nie wiem, czy one też mają tą zdolność, co mają e, te widmowe.
Tu mogę sobie coś wybudować. Tylko to mi nic nie daje w sumie. No dobra, zaatakujmy. Mamy walkę z bossem. Teraz tak, jak te feniksy działają znowu? Hmm. Przywołamy sobie więcej tych. O ja, za dużo to to nie bije. No wy już więcej bijecie. Pytanie, czy... Czy wy zadajecie mu obrażenia? Zadacie, ale nie jakoś dużo, ale coś tam zadacie. I tyle, ile ty obrażeń bijesz, to jest też pytanie. Meh, nie, nie za dużo jakoś. To co, regeneracja. A czy ty siebie możesz uleczyć? Możesz. Dobra, to później. O, właśnie, bo ja mam to wyssanie całe. Tylko czy ja bym chciał w zwarciu atakować? Jak on się kręci, pewnie wokół wszystkim zadaje obrażenia. Ale żywiołakami wody mógłbym. Dobra. Nie mogę się ruszyć tymi w ogóle. Eee, a wyssanie tego? Bo to są żyjące jednostki, tak. O, super. Się wyleczył do fulla. No i git, no to tak możemy się bić.
Ty teraz odpychasz, okej. Żywiołaka mi jeszcze przywołał. No to trzeba się go pozbyć. To jest duch wody. Niestety ma odbicie. No i ten jeszcze się... Ten jeszcze dostał obrażenia. Pytanie, czy się wyleczysz, jak zaatakujesz tego. Leczysz się, spoczko. Dodajmy jeszcze tak w ogóle. I tak, nie chcę, żebyś ty atakował pierwszy. Ty zaatakuj pierwszy. Okej, dobra. I on też nie bije tak wokół wszystkich. No, teraz zbił wokół. Jeszcze zmienił pozycję. No, dla Feniksa to nie jest dobre. Też nie wiem, czy już w tej turze nie zakończę tego. No właśnie. To sobie zrobimy sobie tak. Tak po prostu zaatakował. O, i znowu zaatakował. A co to daje? Chyba nie za dużo. Dobra, niech zaatakują. Niech ci zaatakują. Żeby coś tam się wyleczyć. No dobra, przynajmniej dwóch dostałem z powrotem.
A! Boli. Dlaczego? Dlaczego nie mogę zapomnieć? Dlaczego nie mogę pozbyć się bólu?
Alejandro? Dobra, Aszo, co ci się stało? Twoja twarz. Nie chcę sobie nawet wyobrażać, jak ci się udało to przetrwać.
Ja przywołałem pustkę. Myślałem, że mogę zmazać śmierć Almy.
Ale twoja siostra przeszła na drugą stronę. Dlaczego zrobiłeś to sobie? Jej los zostanie przepisany przez Aszę. Zostanie stworzona na nowo.
Zamilcz! Nie mogę tego zaakceptować! Nigdy tego nie zaakceptuję! Umieranie i odradzanie się zgodne z kaprysem smoków. Nasze dusze są jedyne w swoim rodzaju. Alma była jedyna w swoim rodzaju.
Jesteś w szoku i mówisz bez sensu. Zaprowadzę cię do mistrza Belketa. Z pewnością ci pomoże. Chodź, Alejandro.
Alejandro de la Segadora zmarł tej nocy. I jedyne, co pozostało, to cień śmierci. Wszystko, co pozostało, to Sandro.
Asza płacze, gdy Szalasa przyciska ją do swej ogromnej, pozbawionej łusek piersi. Dziecko pociesza matkę. Matka oddaje się dziecku. Przez miłość wszystko znajduje swój cel. Zwodliwe szaleństwo demonów ustępuje. Bitwa wody zostaje wygrana. Pamiętam.
No i dobra, Królestwo Wody od, od, odbudowane, tak jak rozumiem. Tak, i czy teraz mogę w końcu tutaj wyrekrutować jednostki? Czyli Sandro, zanim nazywał się Sandro, był Alejandro.
Esencja działa. Jedno naprawione. Zostały jeszcze trzy.
Spoko. Tu jeszcze mogę sobie to odwiedzić. Chciałbym przebudować ten fort w końcu. A do tego potrzebuję trochę surowców. Ok. Jak to wygląda z czasem? No, za chwilę będziemy kończyć odcinek. Jeszcze sobie odwiedzimy tu to. Dobra, ścigaj. Jest kolejny poziom. A to znaczy, że mogę sobie już odblokować to. I będziemy dostawać surowce. Teraz tak, tutaj tędy się nie dostanę. No musiałbym teraz odwiedzić te kolejne mm, miejsca.
I tyle. Czyli pewnie będę... No, pójdziemy sobie tu po prostu. Tak i tak muszę wszystkie te trzy jeszcze pozostałe odwiedzić. Pytanie, czy uda mi się ustalić, gdzie co będzie. Tu pewnie będzie ogień. Tak zgaduję. Tu może będzie ziemia. Ale tutaj też może być ziemia. Albo tu będzie powietrze, a tu będzie ziemia. Królestwo no. Dobra, ja może najpierw powietrze sobie odblokuję. Ale może najpierw jeszcze cofniemy się do, do tej pani, która będzie mi przeszkadzać. Ona idzie chyba do mnie, co? No nie, no nie będziemy tak Feniks tracić. Niepotrzebnie. Yy... Dam sobie posiłki na nich. I idziecie do przodu po prostu. Ile tam jest w zapasie? szesnaście. Git. O, jeszcze możecie zaatakować. O, no to zrobicie tak. I jeszcze macie dodatkowy ruch. No i pozbędziecie się... Kogo możecie się pozbyć? Kto będzie zadawał największe obrażenia? Wy zadacie największe obrażenia. Ale ja bym się pozbył psów. I gitara. Najchętniej to bym się pozbył sukubów, tylko że sukuby w zwarciu... Zresztą nieważne, już ich nie ma. E, git, dobra, nikt nie ucierpiał. No i tak, do widzenia. No i do widzenia. No i zostały już tylko te. No, można bez strat? Można. Dobra, no i teraz będziemy sobie odbudowywać królestwo kolejne. Zgaduję, że tu będzie powietrze. No, tak mi się wydaje. Ale odbudujemy sobie je w następnym odcinku. Ja się żegnam. Na razie.